Siemanko, witam Was serdecznie w nowym odcinku. Dzisiaj będziemy mieć haul zakupowy. W ostatnim czasie byliśmy w USA. Miałam możliwość nieco już wcześniej, zanim wyjechaliśmy, zrobić sobie w internecie małe zakupy i mieć możliwość odbioru tych rzeczy bezpośrednio w miejscu, w sklepie stacjonarnym. Ale jeszcze zanim wyjechaliśmy do USA, choć jedna paczuszka do nas przyszła do domu. Dolls Kill, czyli takiej firmy, można tak nazwać, określić z odzieżą alternatywną, z rockową. Taka ogromna paczka właśnie do mnie przyszła. Tutaj mamy buty, więc zaraz będziemy sprawdzać. Mam nadzieję, że będę mega zajarana tym, co jest w środku. Generalnie nie mogę się już doczekać, bo nieco czekałam właśnie, żeby otworzyć tą paczkę, ale nigdy nie było czasu. Właśnie niedawno wróciliśmy, więc teraz mogę na spokojnie sobie sprawdzić, co sklepu najbardziej, który chciałam zobaczyć. Miałam możliwość wejść do środka. To wszystko prezentuje się na żywo. No i odebrać swoje zamówionko. Rave Wonderland z Los Angeles prosto. A teraz trzecią firmą, z której strony złożyłam zamówienie, oczywiście iHeartRaves. Są to trzy najbardziej popularne sieciówki z USA, w których można zrobić naprawdę fantastyczne zakupy, jeśli ktoś potrzebuje i ma ochotę kupić cały swój nowy outfit na jakiś festiwal muzyczny, czyli odzież festiwalowa, właśnie taka imprezowa gdzieś na wyjście w plenerze, a także nie tylko. I właśnie zrobimy dzisiaj unboxing trzech najbardziej popularnych firm z odzieżą festiwalową. Serdecznie zapraszam na odcinek.
Again, been fighting ways to get away, to see you again, see you again.
Na początek zabieramy się do największego zamówienia, która olbrzymia do mnie paczka przyszła prosto do domu z Dolls Kill. Nigdy wcześniej nie zamawiałam właśnie rzeczy z tej strony. Nie to, że zainspirowałam się, ale w jakiś czas oglądam pewną dziewczynę na YouTubie, która właśnie cały czas prezentuje jakiś unboxing właśnie z tej strony, więc stwierdziłam, czemu by nie? Wyświetliła mi się jakaś tam reklama na internecie, gdzieś tam na Facebooku czy gdzieś. Czemu by nie? Może spróbuję, zobaczę, co tam takiego jest ciekawego. Może coś do mnie przemówi i stwierdzę, że spróbujemy na pierwszy raz, na początek coś niewielkiego sobie zamówić, na spróbowanie, jak to wygląda z odzieżą, czy rozmiar się zgadza, czy jak to wygląda jakościowo ten produkt. I właśnie nieco zaszalałam, bo Jestem mile zaskoczona, bo właśnie tak patrzę na tą paczkę, że jest taka właśnie ich. Tu jakieś napisy, oczywiście logo firmy, więc to nie jest jakiś zwykły, szary albo brązowy karton oblepiony z jakąś tam taśmą, gdzie to nie wygląda jakoś super fajnie estetycznie. No a jak do mnie przyszedł kurier właśnie z taką paczuszką, to aż mi się miło zrobiło, że Dolls Kill właśnie pomyślało, żeby w własnym takim właśnie logowanym kartonie do mnie przesłać rzeczy. Ta firma w Los Angeles ma swój sklep stacjonarny, więc oczywiście jeśli ktoś z Was będzie planował wyjazd do USA, do Los Angeles, tak jak ja, możecie sobie tutaj wcześniej zamówić paczuszkę. Jeśli do Was coś przyjdzie, nie będziecie zadowoleni z jakiegoś rozmiaru albo cokolwiek innego, zawsze macie możliwość z tym pojechać już podczas Waszych wakacji i zajść do tego sklepu z możliwością zwrotu, no albo po prostu jak będziecie mieli dużo, dużo miejsca w swojej walizce, pójść tam bezpośrednio i się obkupić i z tym wrócić prosto do domu. Ja postanowiłam jednak zrobić tak, że paczka do mnie przyszła do domu i ją właśnie sprawdzamy, bo nie miałam możliwości tuż przed wyjazdem otworzyć ją, więc mam nadzieję, że wszystko jest trafione, żebym potem nie żałowała, że czegoś nie zabrałam i po prostu nie zwróciłam na miejscu bezpośrednio. Otwieramy, zaczynamy. I'm here, let's party! Wow! Uch, no i przyszły rzeczy do mnie. Zamówiłam sobie, można tak powiedzieć, bo widziałam, że jest komplet razem z dołem. Górną część biustonosza festiwalowego, taką ala bluzeczkę, ale widzę, że mogłaby być właśnie ona za duża. Jest to rozmiar L-ka, ponieważ ja jestem bardzo rozbudowana w ramionach, bo trenowałam i trenuję boks od 7-8 lat, więc nieco tutaj w barach jestem szeroka, więc potrzebowałam czegoś takiego właśnie, co nie będzie później mnie gdzieś tu ograniczać w ruchach. I właśnie zamówiłam sobie górną część, bo dole nie chciałam, bo dolna to była bardzo taka króciutka spódniczka, w razie czego zawsze mogę sobie dokupić, jeśli góra mi się spodoba. Ło, będzie wielkie, no olbrzymie będzie. Tutaj jest za duże, jeszcze nie jestem przekonana, pewna. Losowo wybrałam rozmiar między M a L się wahałam, wzięłam L-kę, bo stwierdziłam, że jak M-ka będzie za mała, to z mniejszą rzeczą nic nie można zrobić, no a z większą zawsze można coś tam pokombinować. I generalnie też trafiłam na czas. Właśnie przecena była 10-20%, czy nawet 30%. Ja natrafiłam na 30%, bo tam miałam już Tam kilka udało mi się znaleźć w internecie właśnie kodów, więc nieco więcej na ten temat odnośnie sklepu mogę powiedzieć w innym filmie, ponieważ będę robiła ogólnie totalną taką głęboką analizę tych właśnie firm, o których dzisiaj będzie mowa. Dzisiaj tylko tak bliżej przyjrzymy się i zrobimy unboxing właśnie tych trzech różnych moich zamówień.
I później Wam powiem, czy warto, czy nie warto, tak wstępnie, ponieważ to są moje pierwsze zamówienia, nigdy wcześniej nie miałam możliwości na tych stronach być, ani cokolwiek zamówić. Jedynie gdzieś tam w internecie widziałam na jakichś tam profilach na Instagramie czy na Facebooku. Dużo osób właśnie chwali tą firmę, no i dużo dziewczyn właśnie widziałam na filmikach ma odzież z tych stron, więc stwierdziłam, czemu by nie, mogę spróbować. Ja akurat też jestem taką rave girl, właśnie taką roztańczoną, lubię bardzo festiwale muzyczne, więc stwierdziłam, że spróbujemy. To jest taka góra, tutaj taka wiązana, z tyłu mamy tutaj o taki zameczek, fajne, takie błyszczące, potem się przekonamy, no. O, kupiłam komplet, czyli udało mi się cały komplet kupić. Mam górę, dół, to będzie prawdopodobnie jakiś top ze spódniczką, taki bardzo wakacyjny, coś na co dzień, że można ubrać, bo już jak wcześniej wspomniałam, Dolls Kill jest sklepem, który ma również takie na użytek codzienny jakieś produkty, właśnie bluzeczki, jakieś inne sukieneczki, gdzie można nie tylko na festiwal ubrać, ale tak po prostu na co dzień. Więc to będzie taka bluzeczka, taki top. Akurat widzę, że na pewno będzie dobry rozmiar, nawet jeśli będzie za duży, tutaj jest możliwość sobie regulacji, czyli związania po prostu sznureczków jakoś bardziej albo bardziej luźniej, więc myślę, że z tym nie będzie żadnego problemu, nawet jeśli ktoś nie kupi swojego rozmiaru, to jest rozmiar M, więc akurat może to fajnie wyglądać w komplecie właśnie do tego z dołem, czyli tutaj taka też spódniczka. Myślę, że tak, że to jest trafione. A, już wiem, co to jest. Kombinezon, ale śmierdzi. Mam nadzieję, że rozmiar będzie ok. Wam pokazuję. To jest kombinezon, coś taki ala ogrodniczki, wiązany po bokach. Powiem Wam szczerze, że jak zobaczyłam pierwszy raz na obrazku właśnie ten kombinezon, od razu mi się skojarzyło z początkiem kariery Christiny Aguilery, szalone, seksowne i akurat ona często ubierała się w taką odzież właśnie ala taką skórkową, taką seksowną, z jakimiś wiązaniami. Jak ja to na samym początku zobaczyłam na zdjęciu, jak robiłam zamówienie, stwierdziłam, ale to jest super. A to jest mega. Kupię, bo można oczywiście gdzieś z tym pójść na jakąś imprezę, czy gdzieś wieczorem do jakiegoś lounge baru na wakacjach. Są marszczenia, boki tutaj w talii są odkryte, więc to też jest jakiś fajny plus, bo akurat ja mam tatuaże w talii, więc to będzie fajnie wyglądać. Jest zamek. Rozmiarowo widzę wizualnie, że na pewno jest ok.
Nie jest to za małe, to już jest super. Nie jest też to jakieś super olbrzymie, więc się cieszę. To jest akurat materiał taki bardziej, jak widać, elastyczny, więc nawet jeśli by mogło być nieco obcisłe, to akurat będzie spoko. No, jestem mega też za to zadowolona, ale będę zaraz mierzyć.
Come on. Come on.
Czwarta rzecz są to buty. Nigdy nie zamawiałam butów stron właśnie takich festiwalowej odzieży. Zawsze zamawiam jakieś tego typu takie sportowe obuwie, albo już takie wcześniej sprawdzone, albo bezpośrednio już stacjonarnie w sklepie się mierzyło, więc taki mały eksperyment, żeby tutaj zamówić sobie buciki. Może powiem, dlaczego akurat takie buty zamówiłam, zanim Wam je pokażę. Bardzo długo szukałam, znaczy miałam w głowie jakiś tam zarys, pomysł na buty. Do kolana białych, ale z jakimiś elementami, wstawkami, nie wiem, czy to sznurówki, czy podeszwa, żeby były czarne, żeby nie były całkowicie białe, bo jakoś nie fajnie to będzie wyglądać, jakby jakoś nudno. Tak wchodzę na tą stronę, zobaczyłam buty i stwierdziłam, nie podobają mi się, jeszcze akurat była przecena i właśnie je kupiłam. Na dodatek jeszcze była taka sytuacja, że ja wstępnie jeszcze dodatkowo do tej paczki miałam domówione jeszcze drugą parę innych butów zupełnie, które chciałam bardzo, bardzo kupić, ponieważ bardzo mi się spodobały. Takie wysokie za kolana, kolorowe, fajne kowbojki, które można na przykład ubrać do jakiejś fajnej miniówki, do jakiejś czarnej, krótkiej sukieneczki, więc fajnie to wyglądało. Byłam mega zajarana, jak zobaczyłam akurat te buty, no ale okazało się, że był jakiś błąd na systemie i akurat nie było tego rozmiaru, który ja potrzebuję, nie było tych butów na stanie w sklepie, więc napisali do mnie wiadomość, że przykro, nie będzie tych butów. Oddali mi pieniążki za buty i dodatkowo właśnie wtedy też wyskoczyła informacja, że mam przesyłkę wciąż za darmo, bo przekraczając jakąś tam określoną kwotę, przesyłka jest darmowa do Europy, więc też byłam mega zaskoczona, że ale super, więc bierzemy jakieś zamówienie, niż jakbym miała później to ciężkie zamówienie targać z powrotem z USA do Europy, więc to przyszło do mnie już bezpośrednio do domu, jestem zadowolona.
Takie bialutkie. One są skórzane, więc widzę, że będzie w nich mi ciepło. Generalnie buty, które bym mogła sobie nosić bardziej na taką porę jesienną, przejściówkę przed zimą, bo wiadomo, że na śnieg to raczej nie bardzo. Fajne, podobają mi się. W dotyku są bardzo przyjemne. Podeszwa wygląda na porządną. Oczywiście tutaj zameczek na boku, skórzany od strony zewnętrznej, od wewnętrznej. Nie. W niektórych miejscach mam wrażenie, że jest gąbka, że jakby było coś ocieplane. Z tyłu, nie wiem, czy to nie jest kieszonka ściema. Tak, kieszonka ściema. Więc tylko, żeby ładnie wyglądało. Taki ala zameczek. Sznurowane. To takie ala kremowe, białe buty. Ale jest coś, z czego mogłabym być niezadowolona. Przybliżę nieco do kamery, nie wiem, czy będzie widać. Tu. Na wstępie już mi się coś tutaj nie podoba i mam po prostu obawy. Nie jest to zniszczone, ale mam obawy, że z czasem może tutaj dojść do jakiegoś po prostu no niszczenia, do jakiegoś pęknięcia. A generalnie na taki pierwszy rzut oka jestem zadowolona, fajne buciki. Mam nadzieję, że też będzie mój rozmiar, ponieważ wahałam się między 6,5 a 7. Mam rozmiar 37, więc na pewno to nie jest jakoś mniejszy, jak widzę na stopę, więc mam nadzieję, że też również trafiłam z obuwiem. Dużo dziewczyn właśnie kupuje z tych sklepów obuwie, które później ubiera na festiwale muzyczne. Ja jakoś nie widzę, bo jak mówiłam, no są nieco ciężkie, więc bez sensu. No ale cóż, jak kto lubi, każdy ma jakieś tam swoje pomysły w głowie, zarys, co by mógł ubrać na festiwal. Ja tych butów raczej nie ubiorę na festiwal żaden, ale buty bardzo fajne, takie ala no jesienne dla mnie. Znowu jestem zadowolona z kolejnego produktu.
I'll be there, yeah, I'll be there, I'll be there for you.